Eliza Orzeszkowa, Cnotliwi, napisz w komentarzu, jaką książkę chciałbyś usłyszeć w przyszłości. Rozdział 6. Daleko od rozmawiającego w ten sposób towarzystwa, bo po spadzistości innego wzgórza zstępowała powoli para ludzi, mężczyzna i kobieta. Mężczyzna był człowiekiem lat około 40, wyniosłej i wytwornej postaci, bladej i nieco przychudłej twarzy, z włosami jasnymi i przerzedzonymi nad wysokim czołem, z oczami blado-błękitnymi, które były bardzo rozumne i bardzo obojętne zarazem. Obojętność była też obok rozumu główną cechą jego fizjonomii, a nawet i postaci, która surowo, choć z najwyższym smakiem ubrana, wydawała się chłodną, nieco sztywną i dumną. Prowadził on pod rękę bardzo piękną 20-letnią pannę, która powierzchownością swą stanowiła z nim zupełną sprzeczność. O ile on wydawał się chłodnym i obojętnym, o tyle w twarzy jej i całej postaci malowała się pełnia nietkniętych jeszcze, nieświadomych siebie uczuć. Ale widoczne było zarazem, że uczucia te nie skierowały ku żadnemu wyłącznie przedmiotowi i odzywały się dotąd w piersi dziewiczej jako przeczucie tylko, spoczywały w niej cichą warstwą łagodnego marzenia. Marzenie to było w szafirowych oczach młodej panny, wielkich i na wpół przysłoniętych długą ciemną rzęsą, w powolnym podnoszeniu się jej przezroczystego wzroku. Było ono na czole jej gładkiem i białem, po którem kiedy niekiedy przemykały leciuchne różane odcienia, w składzie ust zamyślonych i w ruchach łabędziowych postaci, która zdawała się nie chodzić, lecz płynąć po ziemi. Sam ubiór jej miał w sobie coś marzącego i idealnego. Mogłaby w nim stanąć przed malarzem na wzór średniowiecznej dziewicy, rozdającej nagrody turniejowym zwycięzcom. Biała, powłoczysta suknia sunęła się za nią, muskając lekko leśne mchy i nieśmiertelniki. W płowych, wysoko nad czołem zaczesanych włosach rozkwitała bladoróżowa rosa tea. Złoty pasek ściskał szczupłą kibić i takiż łańcuszek jak wężyk cieniuchny wił się po szyi śnieżnej białości i posągowych kształtów. W ręce spuszczonej i podtrzymującej fałdy sukni trzymała prosty słomkowy kapelusz, białą ozdobiony wstęgą. W miejscu, którem szli, las rzadki był i czysty. Niemniej jednak mężczyzna z wielką ostrożnością i troskliwością prowadził pannę, która opierając się na jego ramieniu, piękne swe szafirowe oczy podnosiła marząco ku złocącym się od słońca szczytom sosen, zdając się wsłuchiwać w ich szum monotonny, a zapominać całkiem o towarzyszu przechadzki.
On także nie starał się o prowadzenie z nią rozmowy. Obojętnymi oczami spoglądał prosto przed siebie i tylko starannie uchylał przed swą zamarzoną towarzyszką kolczaste gałęzie jałowcu, czepiające się jej powłóczystej sukni. Spojrzawszy wtedy na nich, od razu można było odgadnąć, że ona marzyła, on myślał. Ona wyobraźnią snuła sobie jakąś nić podniebnych poezji. On rozważał wyborny gatunek drzew sosnowych, które wkoło niego rosły, i myślał, że przydałyby się na maszty do statków zbożowych, które właśnie budował. A jednak, mimo tych sprzeczności, zeszli się z sobą, wybrali siebie i oddalili się sam na sam od licznego towarzystwa. Czy może mimo sprzecznych pozorów mieli między sobą coś wspólnego? Może zimnego człowieka pociągało marzycielstwo dziewczyny, za którego chciał ujrzeć ciepło młodego serca? Może obojętny człowiek miał urok dla marzącej dziewicy, która poza chłodem dopatrywała w nim hartu ducha, tej w oczach każdej kobiety, idealnej cnoty męskiej? Powoli piękna panna oderwała swe szafirowe oczy od wysoko powiewających gałęzi sosnowych, spuściła je po wężykowato wijącym się promieniu słońca i zatrzymała na twarzy towarzysza. Jakże wdzięczną panu jestem, rzekła głosem, który brzmiał bardzo dźwięcznie, żeś mię pan odprowadził od tego gwaru i tego towarzystwa, z którem przyjechaliśmy tutaj, i dał mi sposobność użyć prawdziwej przechadzki wśród ciszy i samotności. Niech pani wierzy, iż ta nasza ekskursja sprawia mnie samemu żywą przyjemność. Z pełną grzeczności lub chłodną galanterią, odrzekł mężczyzna. Od pewnego czasu, mówiła dalej panna, coraz mniej znajduję przyjemności w towarzystwach. Najczęściej nawet nudzę się między ludźmi, którzy mnie otaczają. Nie śmiem i nie umiem może wydawać o nich stanowczego sądu. Wiem tylko, że mają pewne cechy, które mnie rażą i nieraz zastanawiam się nad tem, dlaczego ten świat, którego byłam tak ciekawa, mając lat 16, do którego tak mi było pilno, o którym marzyłam jak o czemś cudownem, dziś wydaje mi się płaskim i niezajmującym, męczy mię często, czasem nudzi, a niekiedy nawet gniewa. Mężczyzna przeniósł swe obojętne oczy na twarz panny, która w tej chwili okryła się wyrazem rozwagi, i odpowiedział. Jest to na nieszczęście własnością wielu na świecie rzeczy, iż z dala wyglądają jasno, a z bliska ciemno. Wielu, ale przecie nie wszystkich, zapytała panna, a w głosie jej zadrgała obawa i smutek. Prawie wszystkich zewnętrznych, odpowiedział mężczyzna. To tylko ma wartość gruntowną i niezmienną, co człowiek w sobie samym wyrobi siłą woli i pracy, i to, co ukocha z myślą rozumną i celem świadomym siebie.
Panna spuściła wzrok ku ziemi i kilka chwil zdawała się głęboko zastanawiać nad słowami towarzysza. Podniosła potem głowę i rzekła powoli ze smutnym wyrazem: Ja tego dobrze nie rozumiem, co pan powiedziałeś. Ja piękności i światła szukam wkoło siebie. Między ludźmi na świecie pragnę znaleźć ideał, coś nieskazitelnego, co by mię zachwyciło, cóż niezwyczajnego, co by wyraźnie odbiło się od tła codziennej prozy. To znaczy, przerwał mężczyzna, że pani marzy. Bardzo to zresztą właściwe jej wiekowi, ale dopóki tak będzie, zawsze się pani zawodzić będziesz. Aż te zawody marzenia pani w spokojną myśl przemienią, za pomocą której poznasz pani istotną stronę świata i życia. Młoda panna nie odpowiedziała nic na te słowa i postępowali dalej w milczeniu. I znowu ona marzyła. On myślał. Nagle stanęli. U stóp ich ukazał się parów głęboki, prawdziwa przepaść, nad której brzeg przyszli, nie wiedząc sami o tem, gdzie przyjdą. Było to miejsce zachwycająco piękne. Wokoło porastał bór wyniosły, rzadki, mchem zasłany i murawą, rozłożystymi konarami sosen powiewający w górze. Od stóp tych sosen spuszczały się dwie wysokie ściany parowu, miejscami gładkie, skaliste i ciemnożółte, miejscami porosłe karłowatą jedliną, pomiędzy którą powiewały bujne, wysokie grona różowych dzwonków, dzikie astry liliowe wychylały kołyszące się głowy, albo strzelała gdzieniegdzie oparta o ścianę wysmukła gładka sosenka. I znowu kończył się pas roślinności, tworząc niby wielki schód ręką natury utworzony z zieloności i kwiecia, a rozpoczynała się gładka i spadzista ściana, zdająca się z niezmierną bystrością lecieć do dna przepaści. Ale na dnie tem najpiękniej było. Z sosen, jodeł i różnokształtnych dzikich krzewów tworzyły się tam gęste altany i gajki. Z pośrodka ich wypływały strumienie to pojedynczo, to snopami wąziuchnych nici srebrzystych, kręto i bystro płynęły po kamykach, tworząc miejscami szemrzące wodospady, znikając na chwilę w nowej masie zieleni i znowu ukazując się, opływając stopy grubych drzew samotnie rosnących gdzieniegdzie i niknąc ze szmerem w oddali, której nie dosięgało oko. Po samym środku urwiska, między grupą oplątanych powojem krzewów, pobożna ręka jakaś wkopała krzyżyk biały. Wąziuchny strumyk przeciskał się tamtędy i płynąc tuż koło krzyża zdawał się całować stopy jego. W innej grupie zieleni odzywały się kiedyniekiedy pojedyncze, oderwane tony śpiewu słowika. W borze, daleko, kukała kukułka, a oprócz tych słabych głosów żadnego innego głosu słychać nie było. Tylko wysoko szumiały drzewa i woń żywiczna boru wraz ze świeżym tchnieniem wiejącym od strumieni i rzeki pobliskiej napełniała powietrze.
Przechadzająca się para stała nad brzegiem parowu w milczeniu. Młoda panna wysunęła rękę swą spod ramienia mężczyzny, oparła się plecami o sosnę, która obok niej rosła gładka i wysoka, i z założonymi na piersi rękami ścigała wzrokiem bieg strumieni na dnie przepaści. Mężczyzna stał obok niej milczący, zamyślony także i wpatrzony w przeciwległą stronę parowu, ale z wyrazu twarzy jego prawie odgadnąć można było, iż myślał nad tem, z jakich geologicznych pokładów składa się ściana urwiska. Boże mój, jak tu pięknie! Zawołała nagle panna, jakby nie mogła zachwytu swego dłużej w piersi zamknąć. I pan powiadasz, mówiła dalej, zwracając się do mężczyzny, i pan powiadasz, że ideałów nie ma na świecie. Alboż nie jest ideałem piękności i potęgi natura bez granic, piękna i silna w swych objawach, tak rozmaita, a tak jednak pełna harmonii. O tak, zaczynam wierzyć, że nie między ludźmi ideałów szukać należy, ale w samotności i ciszy, między błękitem niebios i drzew wyniosłych zielenią, pod gwiazdami wysoko, kędy duch Boży unosi się w nieprzerwanym słońc pochodzie i na ziemi nisko, kędy rozkwita kwiecie leśne wonne, a niewinne. Tam na świecie, między ludźmi taka proza, taki chaos próżności, błahostek, egoistycznych uczuć i myśli. Tu śród natury tylko wielkość i piękność bez granic. Ideał. Umilkła, złożyła ręce na piersi jak do modlitwy i marzący wzrok swój podniosła znowu wysoko. Mężczyzna utkwił w niej oczy pełne badawczego wyrazu. Zdawało się, że poddawał stojącą przed nim dziewicę rozbiorowi krytycznego rozumu. Ciekawym, szepnął do siebie bardzo cicho, ciekawym, czy egzaltacja ta jest wynikiem rozbujałej wyobraźni, czy istotnie ciepłego serca. Panna nie słyszała szeptu tego, zwróciła znowu wzrok na towarzysza i zaczęła mówić. Często zastanawiam się nad tem, dlaczego, gdy w naturze wszystko tak niezmiernie jest rozmaite, że nawet dwóch listków jednakowych nie ma na drzewie, ludzie są tak dziwnie, tak prozaicznie, tak nudnie do siebie podobni. Rzekłszy to, zamyśliła się. Mężczyzna zapytał, jak to pani rozumiesz? Tak, odpowiedziała. Gdy przebiegam myślą wszystkich mych znajomych, zdaje mi się, że widzę szereg mannekinów jednostajnie ubranych, chodzących, gadających, śpiących i jedzących. Wszyscy są sobie podobni i wszystkie istnienia są do siebie podobne. Nigdzie wielkiego szczęścia, ni wielkiej niedoli, wielkiej cnoty, ni wielkiej zbrodni. Wszystko mierzone, konwencjonalne, objęte formami sztywne, zimne. Każdy zaczyna dzień od śniadania, spędza go w pracy machinalnie spełnianej, albo i bez pracy, kilka godzin przepędza na pustej gadaninie i wieczorem idzie spać po zmówieniu pacierza z takim samym natchnieniem, z jakim jadł kotlety na śniadanie, a z daleko mniejszem niż obmawiał bliźniego.
Gdzież tu więc myśl wzniosła, gdzie dążenia wspaniałe, gdzie te wielkie dramata radości lub bólu, w których objawia się potęga uczuć ludzkich? Nic, nic, prócz egoizmu, gastronomicznych funkcji, przymusowej pracy albo pełzającego próżniactwa. Doprawdy, wśród tego wszystkiego ogarnia mię czasem nuda śmiertelna i żałuję, że minął czas zaklętych królewiczów, błędnych rycerzy i zbójców zjawiających się w dobrych towarzystwach pod przybranymi nazwiskami. W czasie mowy pięknej panny mężczyzna nie spuszczał z niej badawczego oka, a gdy skończyła, szepnął: a pragnienie wrażeń, a głośno dodał: więc pani chciałabyś spotkać między ludźmi coś niezwyczajnego, coś zachwycającego albo przerażającego. Tak, odpowiedziała panna, chciałabym nareszcie po tylu zwyczajnościach choć raz ujrzeć na świecie bohaterstwo lub zbrodnię. Szczęście, które człowieka pod gwiazdy porywa, albo rozpacz, od której serce pęka i życie się łamie. Mężczyzna chciał coś odpowiedzieć, ale uwagę jego i jego towarzyszki zwrócił szelest kroków kogoś za nimi idącego. Odwrócili głowy i zobaczyli między rzadką kolumnadą sosen postępującego młodego mężczyznę, a tak zamyślonego, ze wzrokiem tak upornie wlepionym w ziemię, że ich nie spostrzegł. Na widok zbliżającego się dwa różne wyrazy zagrały na twarzach stojącej nad parowem pary. Obojętne oczy mężczyzny rozświeciły się czemś na kształt zadowolenia i serdeczności, lub bardzo umiarkowanej. Panna zapłonęła tak szkarłatnym rumieńcem, że oblał czoło jej i szyję, spłynął aż na ramiona widniejące pod białym muślinem, a bladoróżowa rosa Thea zbladła przy nim bardziej jeszcze i wydawała się śnieżną. Mężczyzna towarzyszący płoniącej się pannie nie dojrzał jej gwałtownego rumieńca, bo patrzył na nadchodzącego i zarazem wyrzekł dość głośno, tonem uprzejmie brzmiącym: Dobry wieczór, panie Auguście. Nadchodzący podniósł nagle oczy jak człowiek zbudzony z głębokiego zamyślenia. Spojrzał na tego, który go zawołał po imieniu, uśmiechnął się przyjacielsko i odpowiedział: Dobry wieczór, panie Edwardzie, nie spodziewałem się. Nagle stanął jak wryty. Oczy jego zatrzymały się na twarzy panny towarzyszącej temu, z kim się witał. O ile ona zarumieniła się spostrzegłszy go, o tyle on zbladł, spojrzawszy na nią. Oboje znać doświadczyli silnego wzruszenia, tylko że u dziewicy objawiło się ono rumieńcem, u mężczyzny bladością. A z tym rumieńcem i z tą bladością oboje byli bardzo piękni. Bledziuchna rosa Thea drżała w płowych włosach panny nad czołem, które pochylało się nieco. Promyk słońca igrał nad bladą twarzą mężczyzny, ukazując na niej zdumienie i zachwyt.
Pan Edward Gaczycki ze zręcznością światowego człowieka szybko spostrzegł wzruszenie towarzyszki, a przypisując je zapewne pomieszaniu sprawionemu widokiem nieznajomego, wyciągnął na powitanie dłoń do nadchodzącego, a do niej zwróciwszy się, rzekł: Pani zapewne nieznajomy jest pan August Przybycki, mój dobry przyjaciel. A zwracając się do niego, wyrzekł: Panna Wanda Rodowska. Skłonili się sobie w milczeniu. Wanda powoli podniosła na Augusta swe szafirowe wielkie oczy i również powoli wysunęła do niego rękę. Nie znałam pana dotąd osobiście, rzekła głosem cichszym nieco niż ten, którym wprzódy mówiła, ale widuję go bardzo często. Od kilku miesięcy jesteśmy bliscy sąsiedzi, dodała, zwracając się do Edwarda. Pan Przybycki, odkąd bawi w Dixstein, mieszka naprzeciw domu, w którym my mieszkamy. August skłonił się po raz drugi i uścisnął końce palców ślicznej podanej mu ręki. Ja także, odpowiedział, mam szczęście widywania pani codziennie stojącej w oknie lub idącej ulicą. A nawet... Zawahał się chwilę i uśmiech ozdobił jego kształtne, świeże usta. A nawet, dokończył, ośmielam się każdego wieczoru słuchać jej pięknej muzyki. Wanda spłoniła się znowu. Doprawdy, odrzekła zwolna, nie wiedziałam dotąd, że miewam słuchacza. I wielce kompetentnego, przerwał pan Edward. Widzisz pani przed sobą człowieka o chybionem powołaniu, mógł być artystą, muzykiem, a został urzędnikiem. Czy tak? Wymówiła Wanda, a oczy jej znów się podniosły na twarz Augusta i zamigotały wyrazem zajęcia. Pan lubisz sztukę i sam może grywasz? Sztuka pani, odpowiedział August, miała być celem mego życia. Mówiono, kiedym dorastał, żem na artystę stworzony. Na muzyka kształciłem się do 20 roku życia, ale potem okoliczności kazały mi wejść na inną drogę, na której łatwiej i pewniej zdobyć mogłem chleb powszedni. Dla powszedniego chleba chybić powołaniu swemu, to rzecz okropna, zawołała Wanda z niezmiernym smutkiem w głosie. Czoło Augusta zasnuło się chmurami, oczy jego spuściły się może dla ukrycia gorzkiego wyrazu, który się w nich pojawił. Po chwili jednak podniósł głowę i odpowiedział ze spokojem lub głosem zniżonym nieco. Bywają w życiu pewnych ludzi epoki, w których nie wolno im myśleć o sobie i w których obowiązek i honor nakazuje im wyrzec się najdroższych nawet celów i miłości życia. Wanda nie odpowiedziała, była zamyśloną. August po chwili mówił dalej całkiem już swobodnie. Chociaż jednak opuściłem wyłączny zawód muzyczny, do którego sposobiłem się za młodu, nie idzie zatem, abym całkiem wyrzekł się sztuki. Poświęcam jej dotąd wszystkie wolne chwile moje i znajomość jej, a miłość dla niej uważam za najpiękniejszą stronę mego życia. Otóż znaleźliście się państwo na wspólnie ulubionym gruncie, zawołał pan Edward. Bo trzeba ci wiedzieć, Auguście, że panna Wanda urodziła się też artystką, wiele czasu poświęca muzyce i gra prześlicznie.
O ostatniem wiem dobrze, odpowiedział August. Ośmielam się nawet złożyć pani serdeczne dziękczynienie za niewypowiedzianie miłe chwile, jakie mi pani mimo swej wiedzy darzyłaś mnie nieraz przez zachwycającą w istocie grę swoją. Usta Wandy otworzyły się w uśmiechu, który czarowny wyraz łagodności i niewinności rozlał po jej marzącej twarzy. Znowu podniosła na twarz Augusta spojrzenie, w którem tym razem malowała się pewna nieśmiałość i rzekła: Może więc pan zechce bardziej z bliska grę tę posłyszeć i odwiedzić nas. Mieszkamy przecie tak blisko. Moja matka będzie panu bardzo rada. August ukłonił się głęboko z podzięką i uszanowaniem, ale w milczeniu. Nie wiadomo było, czy przyjął lub odrzucił zaprosiny pięknej panny. Przez chwilę milczeli wszyscy troje. Pan Edward zdawał się znowu rozważać pokłady geologiczne przeciwległej ściany urwiska. Wanda ścigała okiem bieg strumieni na dnie przepaści. Po śniadej i wyrazistej twarzy Augusta przebiegały ruchome cienie i światła. To czoło chmurami się zasnuło, to z ucz strzeliła błyskawica, to po ustach przebiegł smutny uśmiech i spojrzenie zawisło na płowych dziewicy warkoczach. Na koniec odezwał się pierwszy. Nad podziw niespodzianie spotkałem państwa nad brzegiem tego parowu. Co do mnie jest to miejsce ulubionych przechadzek moich, przychodzę tu prawie co dzień, gdy tylko czas mi na to pozwala. Piękne bo też to miejsce, wyrzekła przeciągle Wanda, nie spuszczajac oczu z szemrzących na dnie srebrnych nitek wody. Właśnie przed chwilą, odezwał się pan Edward, panna Wanda wyrażała swój zachwyt nad pięknością natury tutaj i zadowolenie, że dla niej opuściła liczne towarzystwo, z jakim przybyliśmy do tego borku na zaimprowizowaną majówkę. A państwo tu przybyli z towarzystwem, wyrzekł August i z wyraźnym niepokojem rozglądał się wkoło, jakby się obawiał ujrzenia tuż tuż wysuwającego się z pomiędzy lasu mnóstwa ludzi. Zostawiliśmy je daleko poza sobą, odrzekła Wanda, i wdzięczna jestem panu Gaczyckiemu, że mi to przypomniał. Ja tak lubię ciszę i piękność lasu, że gotowabym się zapomnieć tu i długą nieobecnością nabawić o siebie niepokoju znajomych moich. Panie Gaczycki, już czas, abyśmy wrócili do naszego towarzystwa. To rzekłszy, zebrała w dłoń długie fałdy swej sukni, jedno jeszcze spojrzenie rzuciła na dno parowu, jakby trudno jej było rozstać się z jego widokiem. I pełnym poważnego wdzięku ruchem postąpiła pomiędzy sosny w stronę, z której wraz z panem Edwardem nadeszła. Dwaj mężczyźni szli obok niej, ale żadnemu już z nich nie podała ręki, a wstępowała sama na strome wzgórze, spokojna i zamyślona, krokiem lekkim a pewnym, z którego można było poznać siłę i zdrowie najpierwszej młodości. Przy trudnem wspinaniu się na górę, pierś jej nawet nie wzdymała się bynajmniej przyspieszonym oddechem zmęczenia. Tylko białe policzki zaróżowiały trochę i delikatnością barwy sprzeczały się o pierwszeństwo z drżącą w płowych włosach Rosathea.
Pan Edward znowu obojętnemi swemi oczami rozglądał się wkoło, jakby myśląc o zdatności otaczających sosen na maszty do statków zbożowych. August szedł ze schyloną głową, a oczy jego spod powiek spuszczonych ścigały brzeg białej sukni Wandy, muskający leśne mchy i nieśmiertelniki. Po kwadransie lub więcej takiego milczącego pochodu do uszu trojga idących doszedł gwar rozmów i w dali między zielenią zabłysły barwy kilku sukien. August przystanął. Przychodzi mi tu pożegnać państwa, rzekł z ukłonem. Państwo zbliżacie się do licznego towarzystwa. Ja zaś, który go nie znam, wrócę tam, dokąd szedłem. Wanda zatrzymała się i znowu powolnym ruchem wysunęła do niego rękę. Spodziewam się wkrótce zobaczyć pana, wyrzekła, ponieważ oboje jesteśmy zwolennikami muzyki, a w mieście naszem tak mało znajduje się ludzi podobnego nam zamiłowania, więc może bliższa znajomość między nami wyjdzie na korzyść nam i sztuce. I znowu cudownej słodyczy i niewinności uśmiech otworzył usta Wandy. August podniósł twarz bardzo bladą. Oczy jego mgliły się i płomieniły na przemian. W głosie prześlicznej panny usłyszał prośbę. Skłonił się z szacunkiem i wdzięcznością, a uścisnąwszy rękę Edwarda, oddalił się szybko. Wtedy pan Gaczycki grzecznie podał ramię Wandzie i oboje postąpili ku widniejącemu między zielenią towarzystwu. W chwili, gdy Wanda zapraszała Augusta do domu swej matki, o kilka kroków od nich zaszeleściło coś w gęstwinie młodych sosenek i jałowcu i pomiędzy kolczatymi gałęźmi przemknął kolor fijałkowy wstążek i błysnął wyzłacany krzyż różańca. Była to pani Apolonia Kuderska, która zdjęta niezmierną troskliwością o śliczną, dobrą, kochaną Wandziulkę, pomknęła na jej spotkanie, ukrywając się między gęstwinę zarośli, aby niewidzialna spotkać ją wracającą z panem Gaczyckim i z ukrycia móc lepiej czuwać nad zbawieniem jej duszy.
Doceniasz? Subskrybuj.